Siemanko, z tej strony snav, witam was w drugim odcinku z serwera Rubinum. To jest seria Przejdźmy Metina, w której celem jest wbicie sto dwudziestego poziomu oraz ukończenie wszystkich dostępnych misji w grze. Jeżeli chodzi o zasady, wszystko jest wypisane w opisie, więc jeżeli was ciekawi, zapraszam do czytania. Chciałbym podziękować wam za aktywność pod ostatnim odcinkiem, jestem naprawdę zadowolony, było kilka fajnych komentarzy i mam nadzieję, że to się utrzyma, albo może być nawet lepiej. Ostatni odcinek zakończyliśmy przy Strażniku Wsi, tak jak na tym klipie, i następnego dnia zacząłem robić kolejne misje, więc przejdźmy dalej. Zaczęło się od Achiu, która nie mogła sobie poradzić z dzieckiem. Wysłała nas z intencją po ciastko do handlarza bronią, który oddelegował nas do Octavio. Następnie Octavio wysłał nas do Jurang, która znajduje się w drugim mieście. Następnie Jurang miała problemy z Taurenem. Zwróciliśmy Taurenowi subtelną uwagę, co spowodowało zakończenie problemu. Następnie powróciliśmy do Jurang i w zamian dostaliśmy ciastko ryżowe. A nagroda dość kiepska, trochę doświadczenia i yang. Kolejna misja oddana biologowi, w zamian dostaliśmy miedziane kolczyki plus trzy, trochę yang i doświadczenia. A tutaj polowanie numer piętnaście, w zamian dostaliśmy trochę doświadczenia oraz mikstury. Kapitan znowu wysłał nas do szpiega Juchwana, a w nagrodę dostaliśmy trochę większą ilość doświadczenia i trochę yang. Następnie Kowal wysłał nas do walki z klanem zaprzysiężonych, od których mieliśmy odzyskać topór. Długo to nie zajęło, jak widzicie zabiłem dwie grupki potworów i już mieliśmy złoty topór w kieszeni. Plus po chwili list dla kapitana. Kowal dał nam trzydzieści sześć tysięcy expa, dziesięć tysięcy yang oraz ornament, natomiast od kapitana otrzymaliśmy sto tysięcy expa i pięć tysięcy yang. Wondarim chciał sprawić prezent swojemu wujowi biologowi i wysłał nas do Uriela. Uriel natomiast powiedział nam o futrach Muranga. I w taki sposób dostaliśmy od Wondarima misję na zdobycie pięciu futer. Wszystkie Murangi zabiłem w jednej okolicy, po prostu zmieniając kanały. I tutaj dla was mapka, jeżeli sami chcielibyście wiedzieć, gdzie się respią. Przyjąłem od handlarki misję na ozdobną spinkę do włosów. Nazbierałem trochę yang, więc postanowiłem, że zrobimy małe ulepszanie. O dziwo, ubranie wchodziło bez problemu, na plus pięć i jak widzicie, na plus sześć też się udało. Z polowania numer osiemnaście otrzymaliśmy doświadczenie, mikstury oraz bilet na jazdę konną. Nagroda u handlarki się zbytnio nie różniła, tylko zamiast mikstur dostaliśmy yangi. Skórzana maska siadła na plus sześć i byłem bardzo zdziwiony, ponieważ to kolejny item bez spalenia. Tutaj kolega chciał mi przeszkodzić, ale użyłem krycia się i przystąpiłem do ulepszenia bojowej tarczy. Na plus pięć się udało, jak widzicie. I na plus sześć też się udało. Trzy itemy bez spalania do plus sześć. Nieźle. Mirine wysłała nas do Ichwana do M dwa, aby zdobyć informację o jej bracie. Oddajemy kolejną misję do biologa i powoli nagrody zaczynają być opłacalne. W M dwa udajemy się do Ichwana, który wysyła nas do Yangshina i wracamy z powrotem do Mirine. A od Mirine dostajemy dość sporo expa i trochę yang. Informujemy Wondarima o tym, że jego wuj biolog ucieszył się z futer z Muranga i w zamian dostajemy dwadzieścia tysięcy expa, dwadzieścia tysięcy yang i bryłkę złota, którą potem sprzedajemy u handlarza za sto ka. Następnie oddaję misję do handlarza broniami. Misja była dość rozbudowana, musiałem wydropić trzy inne itemy dla innych N P C-ków. Niestety nie nagrałem tego, ale mniejsza z tym. Patrzcie, jaka jest nagroda. Według mnie dość słaba jak za takiego questa. Exp jest spoko, ale te yangi i sztylety to totalna porażka. Potem na chwilę przestopowałem z questami, udałem się do M dwa na polankę i wziąłem się za expienie.
Ekspienie trochę mi zajęło, nie używałem mikstur doświadczenia, które dostaliśmy ze skrzyni ucznia, a są takie, które dają nawet sto procent, ale uznałem, że zostawimy je na potem. Było w miarę przyjemnie, kilka razy ktoś się wbił poksuć, ale tak to w miarę spoko. Na chwilę też zostawiłem autołowy. No i co? I ruszamy dalej do M jeden. W końcu jakiś nowy quest na globalu, zleca go nam Achiu i jest odnawialny co dwadzieścia cztery godziny. Musimy zabić wilka i wrócić z itemem do Achiu. W nagrodę dostajemy duszę snu, która ładuje się podczas grania. Po sześćdziesięciu minutach gry możemy ją aktywować i na kolejne pięćset ataków mamy mnożnik jeden dwa do damage'a. Po czwartym resecie umiejętności w końcu udało się wbić zasadzkę na M przy siedemnastu punktach. Przy okazji przyjąłem questa od Achium, który polegał na zdobyciu oszczepów po jej zmarłym mężu. Uznałem, że potrzebuję buffa, więc doprowadziłem szamankę do M dwa, żeby ją wyekspić. Ninja już na spocie, więc ruszamy. Ekspienie w dwie osoby na dzikusach szło zdecydowanie za wolno. Na dwudziestym czwartym poziomie uznałem, że stop i poszedłem po skille do M jeden. Oczywiście wszystko poszło w błogosławieństwo i w inta. Myślę, że potem będziemy ekspili szamankę, ale dopiero w lochu pająków, gdzie będziemy mogli użyć mikstur na expa, żeby to szło w miarę sprawnie, a nie tak powoli. Korzystając z tego, że był happy hour, doładowałem item shopa za trzy stówki. Zobaczyłem, że jest koło losu, więc uznałem, że trochę pogramy. Pierwsze piętro poszło w miarę spoko, a na drugim piętrze sami zobaczycie. Tak, to jest pierwsze kręcenie i mamy lizaka. No morda mi się ucieszyła. Sprawdziłem jeszcze dokładnie bonusy i mówię, idę dalej. Jedno kręcenie, dwadzieścia cztery smocze monety. No i z drugiego losowania mamy pierścień teleportacji, więc też w miarę spoko. Kolejne kręconko. I tutaj silny suplement. Do końca nie wiem, do czego służy. Jeżeli ty wiesz, możesz mi napisać w komentarzu. Dam ci serduszko i z góry dziękuję. Tutaj nagrodą była zwyczajna szata aury. I tak udało mi się ją zdobyć. Więc naprawdę to była rewelacja. Lizak i szata. Na cztery losowania. Teraz patrzcie, piąte losowanko. Trochę przeginka. No już sami widzicie, że leci wskazówka. Tak. Pięć losowań, dwa lizaki, jedna szata aury. Szóste losowanie. No i tutaj wypadły średnie suplementy. Prawie zmianka była, więc trochę napięcie było, ale mniejsza z tym. No i tutaj kolejne losowanie. Tak, i też mamy główną nagrodę, boską odżywkę. To akurat chyba bez szału, bo jak się karmi zwierzaka, to nie umrze. Chyba że się mylę, że do czegoś jeszcze innego służy, ale mniejsza z tym. Kręcimy dalej. No i dwie zielone poty. Zawsze coś. Trochę syf w sumie. Kolejne kręcenie.
Spirala czasu. Tego kiedyś nie było, ale to chyba skraca czas odnowienia do biologa, tylko tam o ileś procent. No i kolejne kręcenie mi urwało, ale nie było już nic ciekawego. Następnie kupiłem cztery szkatułki z petami i po otwarciu dostałem dwa pająki, jedną małpę i jednego Bashido. Uznałem, że na razie otworzę tylko jednego peta, bo nie mam za dużo kasy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i wyszło w miarę spoko, ma trzy skille, statystyki już nie są jakieś super, ale i tak jest ok. Potem był opening dziesięciu szkat świąt, z czego z pierwszej wyleciał mi kostium dla kobiety, a cała reszta to był jeden wielki syf. Odblokowałem sobie jeszcze całą trzecią stronę w ekwipunku. Kupiłem jeszcze item shopa na trzydzieści dni oraz Rufusa w zestawie za osiemset smoczych monet wraz ze zwojami egzorcysty, które użyję do polimorfii oraz eliksirami poszukiwacza, oczywiście do biologa. I tak jak widzicie, mam trzydziesty ósmy poziom, nie ekspiłem za długo na pustyni, ruszyłem od razu na czarne orki, włączyłem sobie autołowy i łuk i szło w miarę sprawnie, przy okazji montowałem ten odcinek. Mam dla was dwie niespodzianki. Pierwsza to seria z handlarza, która pojawi się na moim kanale, będzie co czwartek. Zaczniemy sobie od jednego miliona i spróbujemy z tego zrobić jednego wona w jak najszybszym czasie. Natomiast drugą niespodzianką jest konkurs. Dzisiaj dość skromny, bo tylko na jeden milion, czyli jeden K K, ale jakiejś początkującej osobie na pewno się przyda. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Wystarczy skomentować ten film, zostawić ocenę, subskrypcję, a wyniki konkursu będą jak zwykle na fanpage'u na Facebooku. Dlatego też zachęcam was do śledzenia fanpage'a. I w tym odcinku to tyle. W następnym ruszymy z misjami i z expem na pewno. Tych misji jest dość sporo, bo chwilę sobie je odpuściłem, no i się teraz trochę tego nazbierało. W takim razie wielkie dzięki za oglądanie. No i słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!